Tyle, ile potrzebujesz, jak będziesz gotowy do jazdy do przodu, atakujemy. Dobrze, Jarek, szykujemy się. Piloty do przodu. Maciej dojeżdża i będziemy ruszać. Podciągnij tutaj do krzyżówki, będziesz czekał. Tył jest bezpieczny. Wykręć na dziewięć dziewięć siedem, żeby ten radiowóz tu przyjął. Tak idziemy, jedziesz dokładnie po śladach Jarka. Sterowanie wystarczy do tyłu. Przepuścisz radiowóz, daj na prawą stronę, tak żeśmy radiowóz przepuścili.
Poczekaj, poczekaj. Zwolnij trochę i, i będziemy kręcić znowu kołami.
Na osie na lewo i jedziemy do tyłu. Tylko masz przerobiony do hydrantu trzydzieści centymetrów, bezpiecznie. Jest ok, powoli jedziemy. Wystarczy, jedziemy. Sterowanie raz, kliknięcie na prawo i tył. trzydzieści metrów tył. Wchodzić na mostek, mostek jest szeroki, tu nic nie wadzi.
Jedziemy, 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 jedziemy. Jedziemy, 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 jedziemy. Jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Jeszcze do prawej, do prawej Maciej, do prawej.
Czekaj, koła by wtedy musiały iść do lewej strony.
Ok, jesteśmy już na krawężniku i jedziemy. I wchodzimy, za chwilę wejdziemy. O, i tak jak teraz do tyłu.
Jeszcze, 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 jeszcze dość.